Hello everybody, this is William Amzallag, and I want to welcome you to our sixth episode of Jeunesse Longevity TV.
Witam wszystkich, nazywam się William Amzallag i pragnę powitać Was na piątym odcinku Longevity TV.
Jeunesse.
Jeunesse.
We are redefining youth.
My redefiniujemy młodość. Epizod 6. Rozumiejąc FINITI.
Have you heard about telomeres?
Czy słyszałeś o telomerach?
Probably not.
Prawdopodobnie nie.
Telomeres are the end of the chromosome.
Telomery są końcówkami chromosomów.
They are here to protect our DNA.
Są po to, żeby ochraniać DNA, a także są DNA.
They are also made of DNA, but the sequences which are forming telomeres are repetitive DNA, which means that they are made of the same genetic codes repeated 2,000 times.
Ale sekwencje, które formują telomery, są powtarzającą się sekwencją DNA, co oznacza, że stworzone są przez ten sam kod genetyczny, powtarzany 2000 razy.
One way to describe telomeres is to compare them to aglets.
Jednym ze sposobów określenia telomerów jest porównanie ich do plastikowych nakładek, tych umieszczonych na końcówkach sznurowadeł.
You know, these plastic caps at the end of the shoelaces. Just as aglets keep shoelaces from falling apart at the end, telomeres keep the ends of DNA from fraying.
W ten sam sposób, jak te końcówki chronią sznurowadła przed rozstrzępieniem się na części, telomery zabezpieczają końcówki DNA przed rozpadem.
So why this DNA is made of repetitive DNA sequences?
Więc dlaczego DNA jest stworzone z tych powtarzających się sekwencji?
What for?
Dlaczego?
When cells divide and multiply, it is very important that the DNA remain intact.
W procesie, kiedy komórki dzielą się i replikują, bardzo ważne jest, żeby chromosomy były w nienaruszonym stanie.
If we lose portion of the information which is in our DNA, every time it is replicated, human life will just be impossible.
Jeśli stracilibyśmy przy każdej replikacji nawet część informacji zakodowanych w DNA, życie człowieka byłoby niemożliwe.
So with every replication of our DNA, part of the telomere sequence is shut off.
Więc przy każdej replikacji naszego DNA część sekwencji telomeru jest odcinana.
But this really doesn't matter, because we are losing the same sequences of nucleotide, the same code.
Ale nie ma to większego znaczenia, ponieważ tracimy tą samą sekwencję w nukleotydach.
There is still another identical sequence.
Ten sam kod, ale jest ciągle następna identyczna sekwencja.
This is how nature protects the DNA in a chromosome.
To jest jak natura ochrania nasze DNA w chromosomach.
Meanwhile, after 50 to 70 divisions, the cells in our body reach a stage where there is no more telomeres to protect our DNA.
W międzyczasie po 50-70 podziałach komórki w naszym ciele dochodzą do stadium, w którym nie ma już więcej telomerów do ochrony DNA. Więc komórki nie mogą już więcej się reprodukować, osiągając jakoby emerytalny wiek, w którym umrą albo więcej się nie dzielą.
So the cells cannot longer reproduce themselves. They reach what we call a retirement-like state in which they die or no longer divide. This end point is called senescence.
Ta końcowa faza nazywana jest senescence.
And when senescence reaches a majority of cells, we die of old age.
I kiedy większość komórek osiąga senescence, umieramy ze starości. W dzisiejszych czasach jesteśmy w stanie pomierzyć biologiczny wiek komórek na podstawie długości telomerów.
Today, we can measure the biological age of cells by the length of the telomere. When we are conceived, the embryo has about 15,000 base pair in its telomere.
Kiedy jesteśmy poczęci, embrion ma około 15 tysięcy podstawowych par w swoich telomerach.
By the way, a Base pair is a standard unit of measurement in the chromosome.
Przy okazji podstawowych par oznacza standardową jednostkę pomiaru w chromosomie.
And the total length of a DNA strand is 3 billion base pairs.
I całkowita długość DNA łańcucha to 3 miliardy podstawowych par.
So after many replications, the newborn have only 10,000 pairs in each telomere.
Po wielu replikacjach nowonarodzony ma tylko 10 tysięcy podstawowych par w każdym telomerze.
And we already lost 33% of our telomere length.
Już teraz straciliśmy około 33% długości naszych telomerów.
In a sense, we start to die the minute we are conceived.
W sensie, że zaczynamy umierać w momencie naszego poczęcia.
When telomeres are reduced to 5,000 base pairs, our cells become senescent and die.
Kiedy telomery osiągną poziom 5000 podstawowych par, nasze komórki stają się stare i zaczynają umierać.
We are losing approximately 40 to 50 base pairs every year.
My tracimy około 40 do 50 podstawowych par na rok.
So theoretically, it should take 120 years to get all our telomeres reaching these 5,000 base pairs.
Więc teoretycznie powinno nam zabrać około 120 lat, żeby doprowadzić nasze telomery do 5000 podstawowych par.
This is why some scientists believe that the maximum lifespan is about 120 years.
Jest to przyczyną, dlaczego niektórzy naukowcy wierzą, że maksymalna żywotność jest około 120 lat i przy okazji światowy rekord długowieczności ciągle należy do Jeanne Calment, francuskiej, która zmarła w 1997 w wieku 122 lat.
And by the way, the world record of longevity is still belonging to Jeanne Calment, a French lady who died in 1997 at the age of 122 years. What a coincidence.
Co za zbieg okoliczności.
Even worse, when a good proportion of telomeres are reaching the 5,000 pair limit, our immune system is not longer efficient and we become very sensitive to chronic disease.
Nawet gorzej, kiedy duża proporcjonalnie część telomerów osiąga 5000 limit podstawowych par, nasz system odpornościowy nie jest już więcej wydajny. Zaczynamy być bardzo podatni do zapadania na choroby przewlekłe.
Why telomeres are shortening in humans while in some other species they are always at full length?
Dlaczego telomery skracają się u ludzi, podczas gdy niektóre inne gatunki posiadają ciągle pełny wymiar?
Elizabeth Blackburn from the University of California, Berkeley, discovered why.
Elizabeth Blackburn z Uniwersytetu w Kalifornii, Berkeley odkryła dlaczego.
And with this discovery, she wins the Nobel Prize in 2009.
I tym odkryciem wygrała Nagrodę Nobla w 2009 roku.
While she was working on germinal cells, you know, the ones which are responsible for reproduction, she found out that their telomeres never short.
Kiedy pracowała nad komórkami rozrodczymi, tymi, które odpowiedzialne są za reprodukcję, zauważyła, że ich telomery nigdy się nie skracają.
And this is again a nature miracle, in a sense that life will be impossible if an embryo inherited from his parents short telomeres.
I to jest jeszcze raz nazwane cudem natury w sensie, że życie będzie niemożliwe, jeśli embrion odziedziczy od swoich rodziców krótkie telomery, biorąc pod uwagę miliony komórek biorących udział podczas ciąży.
Considering the millions of necessary cells duplication during pregnancy, all the cells will reach senescence in few days, and the fetus will never reach maturity.
Wszystkie komórki osiągnęłyby senescence, czyli wiek emerytalny w kilka dni i płód nigdy nie osiągnąłby dojrzałości.
Elizabeth found out why.
Elizabeth odkryła dlaczego.
The germinal cells has a special enzyme called telomerase, which is genetically controlled and activated permanently.
Rozrodcze komórki posiadają specjalny enzym nazywany telomerazą, który genetycznie jest kontrolowany i aktywowany na stałe.
When telomerase is activated, it will rebuild every piece of telomere which is lost, and this is almost magic, piece by piece, brick by brick.
Kiedy telomeraza jest aktywowana, odbuduje każdą część telomeru, który jest utracony. I to jest prawie magiczne. Kawałek po kawałku, cegiełka po cegiełce.
So Why it is not the same in all the other cells?
Więc dlaczego nie jest tak samo w każdej innej komórce?
Elizabeth Blackburn find out that all our cells possess telomerase, but unfortunately they are in a sleeping state.
Elizabeth Blackburn odkryła, że wszystkie nasze komórki posiadają telomerazę. Ale niefortunnie są one w stanie uśpienia, ich gen nie pozwala im pracować.
Their gene is repressing them to work. Why?
Dlaczego?
Well, it's still a secret that nature is keeping.
Jest to ciągle sekret, który trzymany jest przez naturę, ale jak odkryjemy, jak uruchomić gen telomerazy z pozycji wyłączonej na włączoną, posiadać będziemy może sekret nieśmiertelności.
But if we discover how to turn the telomerase gene from off to on in all our cells, we may have the secret of immortality. And this is why many research labs try to discover.
Dlatego tak wiele laboratorii próbuje to odkryć.
One of them, the Geron Corporation in US, while working on ancient Chinese remedies, discovered that in the root of one herb called Astragalus membranous, there was one specific ingredient capable of turning on the telomerase gene.
Jedne z nich, The Geron Corporation w USA, podczas pracy nad starożytnymi chińskimi środkami leczenia odkryło, że w korzeniu zioła nazywanego Astragalus membranous jest bardzo specyficzny składnik mający zdolność uruchamiania genu telomerazy.
They call it telomerase activator
Nazwano go aktywatorem telomerazy i nadano mu specjalne imię kodu TA-65.
and give it a special name called TA65. Geron Corporation worked almost 10 years in this TS65, searching for safety and efficiency in vitro first, which means in cell culture, and in vivo means on human cells.
Geron Corporation pracowała nad tym TA-65 prawie 10 lat, pracując nad bezpieczeństwem i wydajnością in vitro najpierw, to znaczy kulturami komórek, a potem in vivo, to znaczy nad ludzkimi komórkami.
They sold all the patent and results to a New York-based company, TS Science, which is now promoting the molecule all over the world.
Sprzedali następnie wszystkie patenty i rezultaty dla położonej w Nowym Jorku firmy TA Science, która promuje tą molekułę dookoła świata.
So what is the connection with Finiti?
Więc jakie ma to powiązanie z Finiti?
Jeunesse made an agreement with TS Science to get exclusive rights to use TS65 all over the world in the direct sales industry, and we included TS65 in Finiti.
Jeunesse podpisało umowę z TA Sciences na posiadanie ekskluzywnych praw do użycia TA-65 wszędzie dookoła świata w przemyśle sprzedaży bezpośredniej, Direct Sales Industry, i zawarte w tym jest Finiti.
While TS65 being the major ingredient, it is not the only one.
Podczas gdy TA-65 jest podstawowym składnikiem, nie jest ono tylko jedynym.
We included vitamin C, vitamin E, vitamin B6, vitamin B9, and other ingredients as choline, fucoidan, coenzyme Q10, purslane, which is rich in omega-3, tocotrienol, and tocopherols.
Zawiera też witaminę C, E, B6, B9 i inne składniki jak cholina, fukoidan, koenzym Q10, portulaka, która jest bogata w omegę 3, tukotrienole i tokoferole.
So what happened when we start using Finiti?
Więc co dzieje się, kiedy zaczniemy używać Finiti?
After taking Finiti, telomerase start to be activated in cells where telomeres are critically short.
Po zażyciu Finiti telomeraza zaczyna być aktywowana w komórkach, gdzie telomery były krytycznie krótkie.
At the moment when telomeres are longer than 5,000 base pair, cells start to divide again and life is back in those cells.
W momencie, kiedy telomery są dłuższe niż 5000 podstawowych par, komórki zaczynają dzielić się ponownie, przywracając życie w komórkach.
It is progressive as TA65 reach more and more cells.
Jest to progresywne, kiedy TA65 dotrze do więcej i więcej komórek.
And if you take it on a regular basis, the process of cells rejuvenation will start.
I jeżeli używasz to regularnie, proces odmładzania się rozpocznie.
The good news is that TA65 has a so-called transient effect, which means that it will activate telomerase only if telomeres are critically short, and will stop any effect when telomeres are long enough to induce cellular division.
Dobrą wiadomością jest, że TA65 ma tak zwane przemijające działanie. To znaczy, że zaktywizuje telomerazę tylko, jeśli telomery są krytycznie krótkie i zastopuje działanie, kiedy telomery są wystarczająco długie do wywołania komórkowej dywizji.
What are the visible benefits?
Jakie są widoczne efekty działania?
The most important benefit is for our immune cells.
Najważniejsza korzyść jest dla naszych komórek odpornościowych dotkniętych przez nieodpowiednią ilość funkcjonalnych komórek.
They have been affected by insufficient numbers of functional cells, and they will start to regain activity, which means better protection against bacteria, against virus, and against diseases.
Będą one w stanie odzyskać działalność, co oznacza lepszą ochronę przeciwko bakteriom, wirusom i chorobom.
This benefit has been documented in several clinical trials.
Te korzyści opublikowane były w wielu badaniach klinicznych.
Then other benefits may appear: better vision, better libido, better fat loss, wound healing, improving bone density, better skin.
Następne inne korzyści, które zauważysz, jak poprawa wzroku, poprawa libido, efektywniejsza utrata tłuszczu, gojenie ran, poprawa gęstości kości, lepsza skóra.
How taking it? 2 capsules twice a day at any moment, before, during, or after meals.
Jak to używać? Dwie kapsułki dwa razy dziennie, w każdym momencie przed jedzeniem, podczas czy po jedzeniu.
Benefits are starting to be visible after 2 to 3 months of regular use.
Korzyści zaczynają być zauważalne po 2-3 miesiącach regularnego używania.
Who should not take it?
Kto nie powinien używać?
Children.
Dzieci.
There is no need for children as their telomeres are still long enough.
Nie ma potrzeby dla dzieci, kiedy ich telomery ciągle są wystarczająco długie.
Young adults for the same reason.
Młodzież z tego samego powodu.
Starting at the age of 35 should be reasonable.
Zaczynając od 35 roku życia jest to uzasadnione.
Anybody with a medical condition should consult his physician for advice before taking Finiti.
Każdy z chorobami medycznymi powinien skonsultować się z lekarzem, zanim zacznie używać FINITI.
Finiti is a unique product, exclusive to Jeunesse.
Finiti jest unikalnym produktem. Ekskluzywnie dla Jeunesse.
Enjoy!
Ciesz się.
My name is William Amzallag.
Nazywam się William Amzallag.
See you at our next episode.
Do zobaczenia w następnym epizodzie.
Thank you.
Dziękuję.
Jeunesse.
Jeunesse.
We are redefining youth.
My redefiniujemy młodość.